Zdarzają się takie sytuacje, że biologiczny, podkreślam, biologiczny mężczyzna rodzi dziecko. To się zdarza.
No ja nie słyszałem o takiej sytuacji. No ale...
Zdarzyło się kilka razy na świecie. Wie pan, jakby mi pan powiedział, że będziemy o tym rozmawiać,
I gdzie on to dziecko, ten biologiczny, to bardzo ciekawe, co pani mówi. Gdzie ten biologiczny mężczyzna to dziecko nosi do czasu rozwiązania?
Bo to jest osoba z macicą i dlatego mogła urodzić dziecko.
No dobrze, chociaż spytam pana o to, bo to jednak ważna postać w SLD. Mówię o rzeczniczce partii, o pani poseł Annie Marii Żukowskiej.
W przypadku tej pani, nie po raz pierwszy zresztą, milczenie nie jest złotem, jest szansą. I żałuję, że ta szansa nie została wykorzystana.
Czy jest pani za tym, aby zrównać normy dźwigania ciężarów dla kobiet i mężczyzn na tym samym stanowisku? Obecnie u mężczyzn to jest 30 kg, u kobiet 12, a zarabiają tyle samo. A przyzna pani, że mężczyzna jest w tym wypadku bardziej wydajny.
Nie, nie przyznam, że jest bardziej wydajny, bo wcale nie oznacza, że ten mężczyzna w ciągu 8 godzin pracy przeniesie więcej tych ciężarów niż kobieta. Kobieta naraz może udźwignąć 12, ale może na przykład poruszać się szybciej i przenosić te ciężary bardziej efektywnie.
Mazowsze jest tak dużym regionem, że graniczy z Białorusią, więc ta Białoruś jest naprawdę blisko, blisko Grodno jest blisko Warszawy. I czy to...
Pani poseł, jeśli dobrze pamiętam, proszę słuchaczy, wydaje mi się, że Mazowsze jednak nie graniczy z Białorusią.
Graniczy. Jest Fragment taki bardzo wąski, ale owszem, zaraz za Łosicami, już niedaleko jeszcze jest już granica.
tak?
Jest to taki mały wycinek Mazowsza, który wcina się między Podlaskie i Lubelskie.
Dobrze. Pan Robert Winnicki.
Po pierwsze to mogę się założyć z panią poseł Żukowską, że Podlaskie jednak na wąskim odcinku graniczy z lubelskim i że jednak Mazowieckie nie dotyka granicy z Białorusią.
Ja tutaj się z panem posłem Winnickim, mówiąc w ciemno i przepraszając moich nauczycieli geografii potencjalnie, raczej się z posłem Winnickim zgadzam.
Z punktu widzenia medycznego do 8 tygodnia jest zarodek, od 8 tygodnia do porodu jest płód, a potem mamy noworodka do 28 dnia życia.
Ludzki, prawda?
Zarodek ludzki. tak.
Czyli Z tego zarodka nie może powstać nic innego.
Może, to znaczy nie jest wcale powiedziane, że
Czy może jakieś inne stworzenie powstać?
Niestety tak, no czasami To są patologiczne ciąże.
tak?
A czemu dziki nie skolonizowały Europy, tylko zrobił to człowiek? No bo gdyby tak było w przeszłości, przez miliony lat po prostu, no nie, no może nie miliony, ale po prostu mamy tyle tych dzików, tak?
Ale pani wie, że od Gibraltaru do Kamczatki dzik występuje?
Tak, tylko proszę mi powiedzieć, znaczy, dlaczego, czy te dziki mają jakichś wrogów naturalnych, jakieś drapieżniki?
Ale pani serio pyta, czemu dziki nie skolonizowały?
No bo jeżeli jest taki przyrost dzika, tak, Mamy cywilizację człowieka.
czemu nie mamy cywilizacji dzików, a cywilizacji ludzi?
Jest taki przyrost dzika.
Jest taki przyrost dzika i to wszystkie dziki by nas zjadły, gdyby rzeczywiście tak zgodnie z tym, co pan Możdżonek twierdzi, że
mówić bo się później będą z pani ludzie śmiali.
Że...
Ale jeżeli nastolatek wynajmie się do, nie wiem, grabienia liści w ogrodzie sąsiadki albo do strzyżenia trawnika i dogada się z nią, że dostanie za to dwie dychy na przykład, pani to potępia czy popiera?
Ale pani tak bezrefleksyjnie, totalnie użyła takiego sformułowania wynajmie się, naprawdę To usłyszałam przed chwilą.
Tak. Tak, bo jest to, znaczy nie widzę w tym nic złego zupełnie, jeśli mam być szczera.
Wynajmie się, to znaczy,
W ogóle, ale co jest złego w tym, pani poseł? Co jest w tym złego?
Wynajmie się, naprawdę nie brzmi to pani jakoś, nie rezonuje z niewolnictwem, ze sprzedawaniem po prostu.
Dobra, to ja szukam w tej chwili synonimu i zaproponuję, że będzie, jeśli panią to tak bardzo razi i to jest problem i na to teraz mamy poświęcać czas.
Dziękuję bardzo, bo pani naprawdę bezrefleksyjnie użyła takiego sformułowania.
Pani poseł, wie pani co, nie będę z panią o tym teraz dyskutować.
Również kobiety tak samo powinny przechodzić szkolenie wojskowe. Tak powinno być równouprawnienie, dlatego że właśnie jeżeli młody człowiek, niezależnie od płci, ma mieć wolę i determinację do walki o kraj, potencjalnie umierania za ten kraj, to musi czuć się z tym krajem związany, musi wiedzieć, że ten kraj gwarantuje mu prawo do mieszkania realnie, a nie tylko w konstytucji, równouprawnienie, równość płac i też równość małżeńską na przykład. Bo dlaczego młodzi geje mieliby ginąć za ojczyznę, kiedy polska ojczyzna właściwie nie dostrzega, że chcieliby normalnie funkcjonować tak jak wszystkie inne związki?
W związku z tym powstały rozporządzenia, nowe przepisy, ustawa o tym, aby redukować tego dzika. Z zasadami.
Zabijać.
Tak, zabijać. No to na tym polega redukcja.
No tak, to nazwijmy rzeczy po imieniu.
No, redukcja jest.
Aborcja w takim razie też jest zabójstwem?
Jest usunięciem płodu. Płód jest oczywiście organizmem żywym i nie jest płodem słonia, jeżeli znajduje się w organizmie człowieka. to jest oczywiste.
Nie, tak tylko pytam, to w takim razie nazywajmy rzeczy po imieniu.
Powinniśmy pomagać Ukrainie? Według pana powinniśmy pomagać dalej, czy nie?
Powinniśmy mieć bardziej transakcyjne podejście, bo dokładnie takie mają Ukraińcy.
Czyli?
To znaczy oczekiwać coś za coś.
Coś za coś?
Ale czego by pan oczekiwał dokładnie w tej sytuacji obecnie?
No na przykład w tej chwili przyjęcia ustawy odblokowującej ekshumację na Wołyniu.
A oprócz tego?
I zawarcia umowy, którą zaproponowałem w 20 roku międzynarodowej.
Dobrze, ale też podczas wojny, to pan sobie zdaje sprawę, że
Proszę państwa, damy państwu broń.
Przeprowadzono dziesiątki tysięcy ekshumacji ofiar Niemiec II wojny światowej. Jakoś można było.
Tak, przed pełnoskalowej wojny.
trakcie wojny. W trakcie wojny.
Niektóre przeprowadzano, ale znaczy, jeżeli to jest dla pana rodzaj transakcji, żeby bardziej starymi trupami handlować za mniej, no takie bardziej świeże, to po prostu jest to obrzydliwe, naprawdę.
Jaki cel przekazała pani 12 192 zł i 75 groszy?
Na cel utrzymania siebie i mojego dziecka.
Czyli po prostu pobrała pani pieniądze za coś, za co się pani nie należało i nie oddała pani tego na cel charytatywny? Nie wierzę.
A dlaczego pan uważa, że mi się nie należało?
No bo to były posiedzenia za uczestnictwo, znaczy to były diety za uczestnictwo w posiedzeniach Krajowej Rady Sądownictwa, a nie ma Krajowej Rady Sądownictwa. Przecież jest neo-KRS, a pani uznaje tylko paleo-KRS.
<laughs> Ładne określenie. Naszym zdaniem część, skład, który został wybrany spośród posłów przez Sejm, ma prawo zasiadać w neo-KRS-ie, który nadal jest neo-KRS-em.
Proszę państwa, jakbyście państwo mieli jakieś wątpliwości, to Anna Maria Żukowska, szefowa klubu Lewicy, właśnie wam wytłumaczyła, że co prawda KRS nie istnieje, ale jak ona tam...
Nie, nie. Tego nie powiedziałam, że nie istnieje, bo dokładnie istnieje.
Ale jak ona tam pójdzie, to należy jej się 12 192 zł 75 groszy za grudzień.
Za pracę, która trwała w grudniu 2 tygodnie, łącznie z innymi
Ale ja pani nie odbieram tych pieniędzy, ja tylko pokazuję, że to jest całkowita hipokryzja, bo jeżeli mówimy, że coś nie jest sądem, to proszę bardzo, to jak pani wytłumaczy fakt, że pani bierze pieniądze za posiedzenia w KRS-ie, którego to KRS-u pani nie uznaje?
pracami. Nie, ale to jak mnie dopuści do głosu, to chętnie powiem. Uznaję jako instytucję, która jest skontaminowana poprzez tryb wyboru części sędziowskiej. To nie znaczy, że w ogóle ten KRS nie istnieje, bo przecież pracuje, przecież nadal są powołania sędziowskie, są sprawy dyscyplinarne i są oceny aktów prawnych, które trafiają do oceny właśnie przez Krajową Radę Sądownictwa.
Pani poseł, jeden z cesarzy rzymskich powiedział to znacznie krócej niż pani i pani też mogła to powiedzieć po prostu pecunia non olet. Pieniądze nie śmierdzą.